Tak, czasem znęcam się nad psem.
Pokaż brzuszek.
Ale robię to dla jego dobra. Opublikowałam nagranie w tle i zostałam nawet nazwana parówą. Serio myślisz, że odginam psu łapy z nudów? Nagrałam to po to, żeby zapytać kogoś, kto się na tym zna, czy trzeba iść do weta. A teraz zobacz, jak tutaj się znęcam.
Zwykłe strzykawki bez igły.
Całkowicie go unieruchomiłam.
Tu wcisnąć i tyle.
Znęcałam się też wynosząc na spacer, a spacerki uwielbiała. Nie sikała w ogóle w domu. Gdybym jej nie wyprowadzała na dwór, to by nie sikała nawet przez dobę. Bzdurne rady, ciąg dalszy. Jak jesteś domem tymczasowym, to dostosuj mieszkanie i połóż dywany. Kompletnie nie wiecie, o czym mówicie. Jak się prowadzi dom tymczasowy, to się dywany natychmiast usuwa. Kiedyś mieliśmy w mieszkaniu, ale w moment były zaszczane. Poza tym pies jak najszybciej ma się nauczyć, że podłoga go nie zabije. Kładąc mu dywan, spowodujesz tylko tyle, że będzie się stresował tą podłogą dużo dłużej. Dzięki temu, że dywanów nie było, pies już następnego dnia stawiał pierwsze kroki.
No chodź, Pieterku. Dasz radę. No chodź. No chodź, dasz radę. Super. Tutaj, Hana tutaj, pokaż się. Bo nas tu ludzie krytykują za moje metody wychowawcze, wiesz? Pokaż się. No pokaż się, jak ty pięknie chodzisz po podłodze. No. Ty, ty, ty.